Dzisiaj na pulpicie Alan dziewięćdziesiąt osiem, młodszy brat Alana trzydzieści osiem, mniej energochłonny, bardziej nowoczesny, z wejściem mikrofonu i głośnika. Lata dziewięćdziesiąte, połowa lat dziewięćdziesiątych.
Gówno, no ale chcę to na nowoczesność dostać.
Szybka dziewiątka, kanał siódmy Ręczniaków w Małopolsce, kanał wywoławczy, kanał porannej zmiany w Krakowie i kanał drogowy i kanał offroadowy dla terenówek. Moc niska, moc wysoka, wskaźnik, podświetlanie jeden wat, cztery waty.
Pierdala tym busem, no.
Idziemy na miedzę, żeby nikomu nie szpącić. Tu już wyraźny wyświetlacz, widać go w słońcu. Wysoki kontrast.
Spokój najebie, to żelastwo, kurwa, ledwo to to jedzie. Go tak chuja spierdoli. O, też się chuj bawi telefonem, no.
Kultura. Heh, kultura, polszczyzna, a w tle Małopolska.
Daj spokój.
Pakiet dziewięciu baterii A A A można zamienić na trzy przecinek siedem wolta. Zasilanie zewnętrzne. Ciekawa opcja z mikrofonem, z głośnikiem. Można używać w górach zewnętrznego senderka, czego nie było w Alanie trzydzieści osiem. Po naciągnięciu squelcha, tak zwany miękki squelch, wy-, wycisza głośnik, nie wyłącza wyświetlacza. Tu wyświetlacz pobiera znikomy prąd.
Nie. Nie, bo telefon dzwonił do niego, myślałem, że ty dzwonisz do niego.
Jacyś górale. Przydałby się F M, no ale
Dobra, stój.
słychać na kanale offroadowym kogoś. No ale to nie jest antena do odbioru. To jest koci ogon typowy do plecaka w góry na pięć kilometrów maksimum. trzydziesty ósmy podejrzewam, że przebitki z Nowej Huty, chłopaki z Nowej Huty, Gieniu i reszta. Tam gdzieś w oddali widać kominy między drzewami z huty Sędzimira. No i, no i przebitki z Rosji, z F M-u. Pozdrawiam wszystkich z Małopolski. No i chyba od was zależy, ile nas będzie na radiu.